Witam Cię, Darku. jeden jeden, blisko było zwycięstwa, jest lekki niedosyt, ale chyba musimy szanować ten punkt.
No na pewno musimy szanować. Jesteśmy w ciężkiej sytuacji. Dla nas każdy punkt to jest jak na wagę złota tak naprawdę. Szkoda, że w końcówce meczu, w końcówce meczu tracimy tą bramkę, no ale no nie możemy narzekać, bo też graliśmy w mocno okrojonym składzie i, i yy, tak naprawdę też mieliśmy zmienników za dużo. Musimy szanować i przygotować się do Płocka, bo, bo za tydzień znowu ważny mecz, w którym trzeba wywieźć punkt.
Bramka marzenie, ściągnięta pajęczyna z okienka i krótki komentarz.
Bardziej by smakowało, jakby były trzy punkty. Niestety jest lekki niedosyt, ale, ale bramki cieszą, tak? Nawet w tym wieku.
W końcówce widziałem, że też próbowałeś jeszcze ile sił, ale pod koniec nawet zabrakło sił, bo widziałem, padłeś na boisku, oddałeś dzisiaj naprawdę.
No niestety, no, to tak jest właśnie, że jak mamy krótką ławkę, nie miał kto wejść i trzeba było wytrzymać do końca. Też nie jestem młodym zawodnikiem. Daję tyle, ile mogę dać, daję serce i mam nadzieję, że trener widzi i o to chodzi w tym wszystkim.
Witam, trenerze. Ciężki mecz dzisiaj, było blisko zwycięstwa, jest niedosyt, ale chyba trzeba zachować zimną głowę i szukać pozytywów w tej sytuacji.
No tak, no, można powiedzieć, że szanujemy punkt, ale tak, jesteśmy źli w szatni, jest bardzo duży niedosyt. I z jednej strony to fajnie, bo, bo dzisiaj się napracowaliśmy dzisiaj z drużyną, która, która jest jednym z głównych kandydatów na tym finiszu już rozgrywek do awansu. Uważam, że graliśmy jak równi z równym, to my mieliśmy piłkę meczową, tak? Czyli strzał, strzał Kostiego w słupek, więc z przekroju meczu też fajna praca zespołu, fajne, fajne sytuacje, piękna bramka Darka Zjawińskiego, więc, więc naprawdę mecz na, uważam, niezłym poziomie i, i tak jak mówię, niedosyt, ale, ale szukając pozytywów, tak, no budujemy, budujmy ten zespół na końcówkę ligi i, i mam nadzieję, że takie, takie mecze z takimi drużynami ten zespół będą budować.
Tutaj słyszałem takie głosy kibiców przyjezdnych. Zwracali uwagę, że na naszej ławce rezerwowych jest tylko dwóch bramkarzy i dwóch zawodników z pola. Krótki komentarz odnośnie stanu kadry na dzisiejszy mecz.
No tak, yy, można powiedzieć, że nie mówię, że, że tego zabrakło, ale można powiedzieć, że jakieś problemy kadrowe mieliśmy przed dzisiejszym meczem. Kartki, trochę urazów. Yy, Mario Zale-, Mariusz Zalewski nam jeszcze wypadł na, na treningu dwa dni przed meczem, więc, yy, więc zmagaliśmy się z tymi problemami, ale, ale nie odbierajmy tego jako problem, bo, bo dzisiaj ci, którzy wyszli na boisko, wykorzystali swoją szansę. Ja też chciałem, żeby i, i mocno ich motywowałem do tego, żeby odbierali to jako możliwość umocnienia swojej pozycji w zespole, a nie jako to, że, że mamy problemy. No, z drugiej strony ja jako trener, mając, mając dwie Zmiany i to zmiany na takich pozycjach trochę ofensywniejszych. Dzisiaj, dzisiaj widziałem brak, kiedy, kiedy, kiedy była potrzeba tego, żeby, żeby wpuścić świeżą krew. Tutaj na sześć osiem zawodnicy się mocno napracowali. Tutaj mi zabrakło, zabrakło możliwości zmiany, ale tak jak mówię, nie patrzmy na to jako problem, patrzmy na to jako, jako to, że ci, którzy zagrali, dali radę i, i mam nadzieję, że tak będzie w kolejnych meczach.